Siema, siema, kolejny dzień, więc jak zawsze, duele GeoGuessr i bez przedłużania lecimy. Mamy N M P Z i no chyba Nową Zelandię. Tak mi to raczej wygląda. Płotki by wskazywały na południową wyspę, bo te drewniane są daleko od siebie i pomiędzy nimi są metalowe. To jest właśnie często na tej południowej wyspie. I tak właśnie jest. A tutaj już prędzej jakaś Wielka Brytania lub Irlandia. Nie widzę, czy te słupy... W sensie te słupy chyba są płasko ścięte tak od góry, więc powinna to być Wielka Brytania. Gdyby były tak pod kątem, to Irlandia wtedy. No chyba że Irlandia Północna to też jest taka możliwość. No właśnie. No i Kenia to jest Follow Cars Kenii, ta srebrna Toyota. Jest tak nawet sucho, więc może sobie po prostu kliknę gdzieś tu przy napisie. Okej, przeciwnik chyba myślał, że to jest policja Nigerii. No nie, to jest Follow Cars Kenii. No i wygląda mi to jak Szkocja ogólnie. Słup znowu tak płasko ścięty, czyli Wielka Brytania powinno to być. I z takimi górami też takie kamienne domki to raczej będzie Szkocja. No dokładnie, nawet jakaś wyspa. Mamy podwójną białą linię, co jest często, jeśli mówimy o Europie, to głównie w Polsce i Grecji. No a Polska by to na pewno nie mogła być, więc myślę bardzo mocno tu o Grecji. Te znaki by w sumie chyba pasowały. Poza tym mamy jakąś wodę, te górki też by się zgadzały. Nie wiem tylko, czy klikać wyspie, czy tutaj główną część, więc taki hedge pod wszystko w Ateny. I bardzo dobrze. Przeciwnik w Turcji z jakiegoś powodu. I ten domek taki skandynawski. Finlandia raczej to nie jest, bo to jakieś tam lekkie górki są. Sporo odsłoniętych skał, co jest niby często na południu i w Norwegii, i w Szwecji. Tu akurat bym chyba klikał Norwegię. No właśnie, to było południe i to jeszcze bardziej południowo niż myślałem. No dobra, mamy Stany raczej, mogę ja spuszować. Jest tam taki słup ogólnie drewniany z takim izolatorem w kształcie takiego jakby grzybka, to jest bardzo często ogólnie w Ameryce. W Stanach, w Kanadzie najbardziej. I no trochę straciłem tutaj, bo mi wajbowało bardziej północą. To są bolardy chyba węgierskie. A nie, to Litwa może być. Jeśli ten reflektor jest pomarańczowy, a nie czerwony, to Litwa by mogła być. Tylko no właśnie pytanie, co to jest?
Takie to chyba bardziej czerwone. Ale sporo brzus. No nie wiem, spróbuję Litwę. I dobrze. Bo tak jakoś ten najwyższy fragment biały to na Węgrzech powinien być trochę wyższy, a Chorwacja już powinna mieć yy, niższy, więc to było takie pomiędzy coś. I właśnie Litwa ma takie coś pomiędzy. Tutaj mamy czarną naklejkę na słupie tu z przodu, więc jest to Malezja tej kontynentalnej części i on też to wie. I znów jest bliżej. I teraz ja mam mniej H P w ogóle. Smolkam. Taki otwarty teren. Jest tak płasko. Mogłaby to być Holandia, bo właśnie jest tak mega płasko i te słupy wielkie metalowe. A poza tym takich mniejszych słupów praktycznie nie ma. No i dobra, to się udało ogarnąć. Przeciwnik we Francji, G G. Pewnie nie pomyślał, w sensie nie wiem, zapomniał może, że Smolkom też jest w Holandii. I ten sam gościu. I znów N M P Z. To są linie z Norwegii. Są przerywane takie podwójne, gdzie jeden, jeden jakby pas jest dużo dłuższy od drugiego, to takie typowe dla Norwegii. I on też to wie. No. Oj, to jeszcze bardziej na południu. Tu mamy Japonię i reflektory są białe z szarymi, z szarą jakby obwódką. Znaczy ta obwódka przede wszystkim się liczy. Jeśli jest szara zamiast czarnej, to jest to tutaj północ. Ten region Tohoku, w sensie no nad Tokio, gdzieś tak nie wiem, od Fukushimy to się chyba zaczyna w górę i bez Hokkaido. No to jest Rosja z jakąś żółtą linią, więc potencjalnie jakiś taki Krasnojarsk. Skoro żółta. Nie wiem, czy nie przesadziłem. Okej, to był Krasnojarsk, a przeciwnik trochę poleciał daleko. I kliknął Kanadę. No dobrze, że kojarzyłem, że tam są te drogi z żółtymi liniami. I to mi właśnie dużo dało. Tutaj myślę, że to jest Argentyna. Nie wiem, w którą stronę padają cienie, ale słońce... Nie, też ciężko stwierdzić, ale no jest biała przerywana na środku zamiast żółtej. A właśnie Argentyna i Urugwaj używają białych przerywanych żółtych ciągłych na środku. Mamy góry jakieś tak trochę na północ. To ciekawe. Okej, to było trochę wyżej. San Juan, więc teraz ja tracę. dwudziesty drugi rok. Bo myślałem na początku, że Niemcy, no ale jak dwudziesty drugi rok, to nie mogą być. Ale w każdym razie pewnie coś obok. Czy jakoś, nie wiem, Belgię może? Mogę kliknąć. Aha, Holandia, no to też miało sens.
I tu mamy Japonię. Te niebieskie linie, nie wiem co to znaczy jak są przerywane. Jak były ciągłe, to bym wiedział. Bo ogólnie te niebie... po bokach niebieskie i białe to były tu w Ehime. Z wodą na północ to potencjalnie gdzieś tu. Yy, tylko no właśnie... Kurde, nie wiem. Niby jest ta woda na północ, nie widać drugiego brzegu, co jest w sumie tu możliwe, że nie będzie widać, bo jest dość daleko. No i to nie było to. Czyli te linie muszą być ciągłe, wtedy to działa. Rosja czy Ukraina? Tak w sumie to nie wiadomo, ale i Ukraina mogłaby być. Nie wiem, no to i to niby. Chociaż zakładając, że to jest tył auta, to w trzeciej generacji w Rosji chyba zawsze jest jakaś antena. Tutaj nie ma. Więc może ta Ukraina nie jest takim głupim pomysłem. On klika Rosję. No to będzie ciekawie. Bo w sumie nie wiem, czy mam rację. Będzie zmieniał? Czy zostawi? Zostawił. Okej, co to było? To była Rosja. No ale... No tak czy siak wajbowało zachodem, więc jak miał klikać Rosję, to gdzieś tu na zachodzie. Eee, ale no, jestem bliżej z Ukrainy. Teraz moving. To moving na Francuza, który ma bardzo mało dueli zagranych. Tylko nadzieję, że jest legitnym graczem, bo jak nie, to lipa. Co tu jest? Yy, na Campeche mamy znak sto osiemdziesiąt. I na Meridę. Merida jest tutaj, sto osiemdziesiąt jedzie tak. Jest odbicie. Już w Campeche jest odbicie. Na Lerma i na Api. Na południe. Albo to jest jedna miejscowość, ale chyba nie, chyba to są dwie. A tu, tu też jest jakaś ta Merida, ale to no raczej nie o to chodzi. Dobra, no spróbujmy zline-upować po prostu ten zakręt jakoś. No dobra, może być ciężko. No jesteśmy na zakręcie, więc to nie jest w tym miejscu. Okej, ale nie jestem daleko. I mamy... Co mamy? Australię chyba. I słup jest z północy, z Northern Territory. Pytanie, czy klikać... Bo to nie wygląda mi jak Darwin, tak szczerze. Może coś niżej trochę. Chociaż no jest trochę palm.
Nie wiem, coś tak troszkę niżej bym kliknął, <clears throat> żeby nie przesadzić. Kliknął coś? Nie kliknął nic. Zoomował, ale nie kliknął. Więc to chyba nie jest wina jego internetu, tylko po prostu no nie zdążył, bo się nawet na tym podglądzie nic nie pokazało, a teraz to spuszował. No mamy hiszpańskie bolardy. Nie wiem gdzie dokładnie, jakieś górki są, ale to takie raczej suche, więc może to coś tutaj? Okej, poddał się po prostu. N M P Z. I jest taka szeroka droga. Biała linia na środku, żółta zewnętrzna. Jedziemy, obstawiam, że pick-upem po prawej. No w sensie, jeśli pick-upem, to na pewno po prawej, bo nie widać tutaj przodu. <clears throat> Więc musi być przód z drugiej strony. Jeśli by tak było, to mamy Oman raczej. Ale nie bardzo wiem gdzie. No pewnie gdzieś tu na północy. Okej, to jakaś taka mniejsza droga, to nie kojarzyłem. Mamy podwójną żółtą. Wygląda mi to ogólnie jak Argentyna. Nie wiadomo gdzie jest słońce, ale chyba mogę założyć, że za mną, bo tutaj nie widać. Więc to by znaczyło, że jesteśmy na półkuli południowej. No to co, jakieś Buenos Aires? Tak mi to trochę wygląda. Oj, aż Corrientes. Mamy żółtą na środku, no te czerwo- czerwono-białe słupki, do których są znaki przymocowane, to jest Wietnam. I właśnie z ruchem prawostronnym, no wygląda południowo, tak raczej ciepło. No i to było południe. A tutaj takie górki. Czy to jest Kanada, czy to są Stany? Myślę, że Kanada. Tylko tak, no te drzewa niektóre by wskazywały bardziej na wschód, ale no z takimi górami chyba bym klikał zachód. Więc nie wiem co zrobić. No bo są też w jakimś Quebecu góry niby. Bo to też nie są jakieś wielkie, no. Nie wiem. Dobra, zostawię tu. Okej, no na szczęście to był ten zachód. Ośmiokątny słup od razu ładnie widać, więc mamy Meksyk. I jest tak sucho, więc pewnie jest to tak nawet na, pół, na północy. Nie wiem tylko gdzie. Okej, wcale nie aż tak. Silnik dał Baja Kalifornię, też ciekawy gest.
No i tu na pewno jest Azja. Słupy chyba są z Tajlandii, a no nie widzę stąd, czy są kwadratowe, czy jakie. No nie wiem, ale ziemia by pasowała też taka czerwona. No i to była Tajlandia. I właśnie z tą ziemią to często jest wschód. Ale nie sądziłem, że aż taki. Tu mamy słupy z Wietnamu i mają dziury tak... No w sensie na tym słupie te dziury dochodzą tak wysoko, gdzieś tak trzy czwarte słupa obejmują i to jest najczęściej na północy, ale czy to jest na pewno północ? Okej, to była północ, więc dobrze, że po tym poszedłem. W sensie północ, to tak chyba jest mniej więcej północna połowa po prostu Wietnamu. Chociaż można to spotkać wszędzie, to jednak tam jest najczęściej po prostu. Co my tu mamy? Niebieskie naklejki, które by sugerowały Francję, ale jest mega dziwny blur. Mega dziwny blur. Czy to może być Francja? Szczerze nie wiem. Reunion! O Boże, no tak. No tak. <laughs> Czemu zapomniałem o istnieniu tego? <laughs> Dobra, teraz wszystko ma sens. No ale dobra, to było na tyle, więc jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba i widzimy się w kolejnych filmach. Siema!